Właśnie dotarliśmy na Japan Expo i pokażę wam, o co chodzi, jak to wygląda, jak to jest duże i w ogóle jeżeli będziecie chcieli przyjechać, to zobaczycie, z czym to się je. Zobaczcie, jaka jest masa osób. Tutaj wszyscy przechodzą naokoło. Jest cała gigantyczna hala, gdzie ludzie idą, przechodzą właśnie przez te wszystkie bramki i tak dalej i potem idą do wejścia, więc to jest po prostu gigantyczna masa ludzi, ale zobaczymy, co będzie w środku. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek byłam w takiej gigantycznej hali i teraz przechodzimy naokoło i tutaj ludzie idą w jedną, w drugą stronę, w jedną i w drugą stronę i to wygląda mega dziwnie, zobaczcie, po prostu cały czas przepływ ludzi. Jest to hardcore. Tu już się zrobiło luźniej, bo mamy przejścia do różnych rodzajów biletów. Są bilety jednodniowe, bilety VIP-owskie, bilety jakieś tam, syraki i tak dalej, a my idziemy do biletu czterodniowego tam. Jeżeli chodzi w ogóle o wielkość tej imprezy, to dwie gigantyczne samolotowe hale, że tak powiem, zobaczcie, są poświęcone tylko i wyłącznie na kolejki. Więc jak gdyby wiecie, idziecie w kolejce przez dwie gigantyczne hale. Mamy tutaj program, wow! To jest program takiej malutkiej wielkości. Zobaczcie, co tam jest. Jakie to jest cudowne! Jesteśmy już w środku i jesteśmy w pierwszej takiej głównej hali i są dwie hale do chodzenia tak zwanego, czyli są jakieś sklepy, przebieranie, inne pierdoły, a potem jest hala z cosplayem i jest jeszcze hala na koncerty, więc są cztery takie hale główne. Hi! <laughs> Can I get a free hug? Hey! Thank you! Ah! Jesteśmy teraz w części, w której są mali wystawcy i głównie są tutaj jakieś kartki rysowane na miejscu, można sobie zrobić portrety, są też przypinki i właśnie to jest część, gdzie są tacy właśnie prywatni wystawcy i rękodzieła ogólnie, a potem tam dalej już są jakieś takie duże firmy, gdzie normalnie można kupić takie, wiecie, fabrycznie robione rzeczy. Tutaj mamy na przykład wesoły papier toaletowy. Tutaj sprawa autografu rozwiązana jest w ten sposób, że tak jak widzicie, jest tablica za mną i tutaj jest lista godzin, kiedy można się ustawiać w kolejkach <laughs> po numerek z możliwością jak gdyby ustawienia się w kolejce do autografu. Czyli najpierw ustawiasz się w kolejce po numerek, a dopiero potem jak już dostaniesz numerek, to możesz się ustawić w kolejce po autograf. I jeżeli nie dostaniesz numerku do kolejki po autograf, to po prostu wtedy bierzesz udział w losowaniu. Jeżeli ci się nie uda, no to trudno, nie możesz wejść do kolejki po autograf. Tutaj się czeka do kolejki do autografów, a tam czeka się już do autografu. Więc to jest kolejka numer 1, tam jest kolejka numer 2. Zobaczcie, słodycze, słodycze i proszę bardzo, są cukierki z gudetamą. Jest tam mnóstwo słodyczy do wyboru i innych przekąsek. Są jakieś takie mini puddingi. Jest dango, fajne mochi, bardzo mięciutkie i Oreo z matchą. No zobaczcie, tu jest żelek w kształcie ramune.
Hej! Free hugs! Tutaj za mną jest cała hala najnowszego Final Fantasy i można sobie pograć. I rzeczywiście te bardzo popularne, duże gry, albo na przykład na Playaka, z używaniem Wii, albo na Oculusa, to wszystko jest mega popularne. Jesteśmy na stoisku Sailor Moon i tu są wszelkiego rodzaju kosmetyki, różne pierdoły, kręcące się, błyszczące rzeczy. Jest nawet ślubna tiara za 3,5 tysiąca euro. Zobaczcie, to jest korona, która wygląda jak zrobiona z jakiegoś ciasta francuskiego, a tu jest czapka z naleśników. A tutaj jest gigantyczny wybór peruk i kontaktów. A zobaczcie, co jest zaraz za rogiem. Stoisko z Rilakumą! Cudowne stojaczki na telefon. Takie mięciutkie, gigantyczne boki. Wielkie. O, i zobaczcie, jest Popin Cookin. Idę teraz alejką, gdzie są miejsca sztuk walki. Tutaj widzicie po jednej stronie i po drugiej stronie też, tam jest kendo. I tutaj jest też karate, judo. Dużo rzeczy się ogólnie dzieje. Zaraz wam pokażę. O, tutaj. Jakby co, to tutaj jest mapka całego ośrodka. Jak widzicie, ona jest naprawdę duża. Tutaj jest jedna gigantyczna hala, tam się jest przejście i jest kolejna hala. A tam jest lista wystawców, czyli po prostu multum. I jak widzicie, tutaj są strefy. To wielkie głowy. Wielkie głowy, które się zakłada. Japan Expo, Japan Expo, ale wszyscy kochają tarara, grę o tron. To coś dla mnie. Na, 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 na.
Okazuje się, że są tutaj nie tylko japońskie rzeczy, ale też jest na przykład steampunk, są różne rodzaje po prostu tego wszystkiego, ale kręci się to wokół mniej więcej jednego tematu. Tutaj, jak widzicie, są jeszcze jakieś rogi, peruki i inne takie rzeczy. Ogólnie jest naprawdę po prostu tyle, tyle tego, że aż nie wiem, w którym miejscu już byłam, a w którym nie. Tutaj na przykład mamy trochę klimat dungeon. Wszystko jest takie metalowe albo drewniane. To onigiri jest mniej więcej 2 razy większe i 2 razy cięższe niż te, które kupowałam w Tokio. Więc całkiem nieźle. Kosztuje 4 euro. Zobaczmy. Dobre. I ma moją piękną pomadkę na sobie. Ho, ho. Nie uwierzycie, co znalazłam. Patrzę, no jaka fajna góra Fuji, a potem patrzę. Tyryry, tam jest Gudetama i jest Hello Kitty. Pewnie słabo to pokazałam, ale zobaczcie, tam tutaj jest Gudetama, tutaj też jest Gudetama i ogólnie wchodzę tam, na pewno. Japoński ogród, piękny. Wygląda na to, że jest dużo osób w kolejce. To jest opaska z Gudetamą, którą można sobie założyć na głowę. Yeah, tak jak widzicie, oni tutaj mają Hello Kitty, tam jest Gudetama i ja mam swoją z Gudetamą! Oficjalnie, jak widzicie, jestem teraz w klubie Gudetamy. Mam swoją własną koronę Gudetamy i tak bardzo się cieszę. To jest taki piękny dzień. A za mną jest piaskownica z Hello Kitty. I tutaj idę sobie dalej. Tutaj jest drzewko Hello Kitty, a tu jest całe, całe stoisko dla Gudetamy. To jest po prostu taka świątynia, jak widzicie, jest przynajmniej zrobiona na wzór świątyni. I tam w środku są jajkowe rzeczy, jajeczne. Jest poduszka, o Jezu, jak ja chciała taką poduszkę. Jest nawet kółko do pływania z jajkiem. Kolejna poduszka. Tutaj leci chyba po prostu Gudetama cały czas. Niesamowite to jest, jak oni to super zrobili. Czuję się teraz jak najpiękniejsza księżniczka albo królowa Gudetamy, bo jestem super sexy i tak brzydka. <laughs> Tu jest stand z takim typowo japońskim deserem lodowym. I to jest po prostu taki mielony lód, polany syropem czy tam musem owocowym, ale podobno jest bardzo dobry. To jest trochę tak jakby śnieg z owocami. Ja sobie wzięłam truskawkowe i zaraz spróbuję, jak smakuje. Ej, to mi się wydaje, że przez to, że ten syrop jest taki dobry. Ale ogólnie to jest zimne, takie soczyste i właśnie pyszne przez ten syrop. Trafiliśmy na super ciepłą pogodę. Jest chyba około 26-27 stopni. I tutaj na tak zwanym, ja to nazwałam zieleniaku, siedzi mnóstwo osób, odpoczywają, jedzą, bawią się, piją, cokolwiek.
Zobaczcie te piękne, słodkie pluszaki. I teraz te koty. Tutaj mamy plecaki jaszczurki w różnych kolorach, różnych fakturach. Mam maseczkę do twarzy, na której chyba jest Hermiona. <laughs> Już wychodzę z Expo, dzień numer 1 i z tyłu łapią free hug człowiek, którzy łapali też przez cały dzień. Wszyscy wyszli, usiedli sobie w cieniu pod drzewkami, dlatego że jest mega, mega gorąco i odpoczywają po długim dniu. Jak blisko króliczki. One sobie tak stoją i szemią trawkę. O, uciekły. Zaczynamy piękny dzień w wielkiej chmarze ludzi tutaj za mną i przede mną. I podliczę potem, ile czasu nam zajmuje jak gdyby wejście <laughs> na samo Expo. Bo podejrzewam, że to jest około 20 minut chodzenia w kółko po dwóch wielkich halach. Więc uwaga, zaczynam odliczać. Jest 10:47 i dopiero przeszliśmy do drugiej hali. Tak, więc będę Was na bieżąco informować. Teraz idziemy na sprawdzanie biletów. Bonjour.
Merci, bonne journée.
Merci. Okazuje się, że od samego wejścia na teren w ogóle do wejścia jak gdyby na Expo potrzebowaliśmy 35 do 40 minut, wiecie, chodzenia w kolejkach. Na całym konwencie jest coś takiego jak Lucky Bag albo Surprise Bag i to są jak gdyby torby o różnej wartości i w środku macie losowe rzeczy, które zawsze przekraczają wartość, załóżmy tych 10 euro, czyli załóżmy tutaj są rzeczy mniej więcej za 15, czasami za 20 euro, ale nie wiecie, co tutaj dostaniecie, po prostu to jest taki lucky guess, ale zawsze jest to tańsze. O, i jest z Deadpoolem. Jest czapka Groota tutaj, urocze. Nie mogę, zobaczcie na to. To jest szczotka do włosów w formie lizaka. Taka zamykana, podróżna. Jest po prostu genialna. I tu są małe chusteczki do rąk z jednorożcami o zapachu waty cukrowej, więc jest po prostu też słodkie. Wszystko tu jest takie piękne. Tutaj na przykład mamy mydło z jajkiem, żeby zamknąć pory. Proszę bardzo, da się, da się. Dwa w jednym, błyszczyk i długopis. I to w dodatku w formie lodów zapakowane w wóz <laughs> z lodami. No genialne. O, zobaczcie, jest tutaj moja mgiełka do twarzy. I tu jest druga wersja brzoskwiniowa do skóry normalnej. Tutaj są balsamy do ust z mopsami. Tutaj jest balsam do ust w kształcie popcornu i o smaku popcornu.
Jest też balsam z jednorożcem. Jejku, chyba trafiłam do raju, bo tutaj znowu są balsamy. Jest kot o smaku białej brzoskwini i misio o smaku waty cukrowej. I tutaj mamy jeszcze pszczółkę i miodek. Też balsamy do ust. Jezu, jakie to jest piękne. Tu jeszcze mamy suszarkę do paznokci. Ona dmucha na wasze paznokcie, żeby szybciej wyschły. To jest cudowne. I don't believe in humans i fries before guys. A propos torebek niespodzianek.
は日本の国分寺というお寺の屋根の軒先に使われた丸い瓦。
Drugiego dnia w końcu udało mi się usiąść w strefie z gudetamą. Tu cały czas wyświetlane są, o, jest tyłek tam, tyłek, tyłek. <laughs> Więc tak, teraz mam przy sobie mnóstwo poduch. Pan powiedział, że muszę przejść tutaj po tych kamyczkach, żeby się dostać do tego miejsca. To było takie fajne. Jestem na stoisku z Rilakumą. Zobaczcie, jaki fajny tatuaż. I tutaj, proszę bardzo, wiedźmińskie rzeczy. Można sobie skoczyć z wysokości na taką poduchę miękką. Jest jedna z głównych dróg. Całkiem spora. Przy okazji poznajcie nowego członka rodziny. Alpakę. Teraz nas złapał głód, więc idziemy sobie na takoyaki. Jak wiecie, już testowałam je w Japonii, a teraz przetestuję tutaj, zobaczymy, czy są podobne. Wezmę sobie 8 sztuk, ale są cholernie drogie w porównaniu do tych, które jadłam w Japonii. Wyglądają tak samo jak tamte i nawet są w podobnych opakowaniach. Zobaczymy, jak smakują. Dobra, tu jest takoyaki, tu jestem ja i spróbujemy, czy to smakuje tak samo. Jezu, to jest wielkie, zawsze mnie to boli. Okej, spróbuję na raz. Wydaje mi się, że jest zupełnie spoko. Coś pomiędzy takoyaki z Tokio i pomiędzy takoyaki z Osaki. Bardzo dobre. Właśnie zrobiliśmy sobie zdjęcie w fotobudce na tym pięknym tle. Oh, thank you. Koniec dnia drugiego. Więc wychodzimy razem z całym tłumem i z Olafem. Tam jest Olaf, o tam, tam, tam. Jest godzina mniej więcej 20:30. My jeszcze nie skończyliśmy dnia, a mój jak gdyby licznik kroków pokazuje, że zrobiliśmy dzisiaj prawie 17 km, a jak mówię, jeszcze będziemy zwiedzać. Więc po prostu wychodzi, że średnio robimy tutaj około 15 km dziennie, coś koło tego, więc jej, wycieczki! <laughs> A przy okazji się zjada mnóstwo francuskich pieczyw, więc ogólnie na śniadanie, wiecie, bagietki z marmoladą. Przynajmniej w ciągu dnia będę mogła to wszystko spalić. Stół z Pokemonami! Właśnie idziemy na dzień trzeci Japan Expo. <laughs> Cześć gąski! Nie boją się. A byłam takim dobrym szarkiem. To jak widać, gąski mają mnie gdzieś. Tym razem przychodzimy prawie o 1:00 i zobaczcie, jak jest pusto. Już nawet nie musimy chodzić po tych takich zygzakach, tylko po prostu mamy taką, wiecie, prostą drogę do samego końca hali.
Tak wygląda gyudon. Tutaj jak widzicie jest ryż, wołowina, jakieś warzywka, cebulka, w zasadzie szczypiorek. I zobaczymy zaraz, jak to będzie smakować, bo jeszcze tego nie jadłam. Wezmę trochę ryżu i trochę wołowiny. Cieplutkie, pikantne, słone, mięsne, smaczne. Naprawdę to jest bardzo dobre. Trochę bym to porównała do takiego japońskiego gulaszu, tylko z taką bardzo delikatną wołowiną. Właśnie idę na europejski pokaz cosplayu, czyli jakby będą reprezentanci z różnych krajów Europy i będzie też oczywiście Polska i chyba nawet dwa teamy. I zobaczcie, jaka jest kolejka. I ona jest przez pół hali.
Team UK, United Kingdom.
Penser une chose pareille d'un membre issu
Teraz wychodzę sobie na tak zwanego zieleniaka. Dzisiaj jest bardzo tłumnie, ale mało ludzi uprawia sporty, bo zawsze jak tutaj wychodziłam, to ktoś tam grał w piłkę, ktoś, nie wiem, bił się na miecze, jeżeli to jest jakikolwiek sport, a tutaj widzę, że bardzo spokojnie. Jak widzicie, tam jest trawa i wszyscy siedzą w cieniu, tam wszyscy siedzą w cieniu, po prostu nikogo nie ma na słońcu, bo jest tak mega, mega gorąco. No tutaj widzę paru wariatów, którzy tam sobie siedzą, ale ogólnie wszyscy się chowają w cieniu. A tutaj jest One Piece Beach. Zobaczcie, jaki jest uroczy! <laughs> Jaki słodziak! Właśnie zrobiłam sobie zdjęcie z Yokai Watch i tutaj się drukuje moje zdjęcie, które zaraz odbiorę. O, thank you. To jestem ja! Woohoo! Jedną ręką się słabo gra, ale jakoś daję radę. To, co mi się bardzo podoba na tym expo, to to, że tu jest tak różnorodnie. Tu są osoby ze wszystkimi kolorami skóry, po prostu z każdym wyglądem, z jakimikolwiek ciuchami. I to jest piękne. I w rzeczach, i w ludziach, i w ciuchach, po prostu. Uwaga, uwaga, chyba wezmę mój pierwszy lucky bag.
Cała jestem spocona. Ale idę dalej, jeszcze się dzień nie skończył. Lecę, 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 lecę. To są efekty kooperacji Vansa z Nintendo. Proszę bardzo, Mario. Buty game over. A tu na przykład mamy majtki w Pikachu, bluzkę w Pikachu, znowu więcej majtek. Ale pierdzielni. A dzisiaj będę sobie jeszcze szamać pierożki gyoza. Pamiętacie, jak ja je robiłam na tym kursie gotowania i to są te same pierożki. I zobaczymy, czy będą smakować podobnie. Przede wszystkim nie są przypieczone tylko z jednej strony, tak jak to powinno być od patelni, tylko są jak gdyby opieczone po całości, więc podejrzewam, że kwestia pieczenia na głębokim tłuszczu. Mają chyba sporo cebuli, ale ogólnie są bardzo dobre. Zastanawiam się, czy tutaj jest w ogóle mięso. Nie są bardzo mięsne, ale są bardzo dobre. Tylko ja bym dała więcej mięsa, tak jak było w tych domowych. Słone, warzywne, intensywne w smaku, więc dobre. No i już wychodzimy z konwentu, bo trzeba sobie odpocząć troszeczkę, bo chodzimy naprawdę dużo, dużo, dużo godzin. Idę sobie, idę, idę sobie, idę, a ktoś zgubił porę. Słuchajcie, już wracamy do domu. Zobaczcie, jak się rozpadało. Wow.